Cześć kochani, witajcie na kanale Baśniowa Kraina kropka p l i tak jak wam obiecałem, znowu jest taka właśnie kulka odstresowująca piłka antystresowa. Ja dzisiaj, za chwilę, jak ja wam mówiłam, spróbuję je... Jestem ciekawość właściwie. Spróbuję je wziąć, zobaczę, co jest. Zobaczymy i już za chwilę znowu będę ją zgniatać, rozgniatać, a później obcinać i zobaczymy, co jest w środku. <laughs> I tak, zobaczymy, co jest w środku. I pamiętajcie, nie róbcie tego w domu, a i, i pamiętajcie, nie róbcie tego w domu, błagam. Tylko ja, ja tutaj dostałem zgodę od spółdzielni, żeby robić, dostałem zgodę, żeby robić sobie takie głupie rzeczy, zaraz wam je pokażę. To jest moja zgoda. Ale wy tego w domu nie róbcie, a jeśli bardzo, bardzo chcecie, to poproście rodziców, dużo rodziców pomocy. <clears throat> Najpierw muszę się pozbyć tej siatki. Także biorę swoje nożyczki i przecinam w biednym miejscu, żeby ją zdjąć. I już tych bąbelków nie bekną te działki, bo one się pojawiają dzięki temu, że cała piłeczka pokryta jest właśnie tą siatką. Popatrzcie. Nie powinna nadać tą siatką. I ta siatka jest, będzie taka, że to jest takie etui tylko takie, jakby takie opakowanie dla tych bąbelków. Nienaruszone zostawię tą siatkę, bo ładnie wygląda, no i nic w środku tej siatki ciekawego nie może być, bo tylko ciekawy jest ta czara wodna, ta piłeczka. O, można wyjąć całą tą czerwoną, tą całą tą piłeczkę i zobaczcie, ona, ta piłeczka znowu świeci. Chyba w środku jest coś takiego, co jest co świeci. O, i tu widzicie brokat. Wydaje mi się, że w środku jest brokatowy glutek. Tutaj mam jakąś pokrywkę. Tu jest ciekawe, czy da się zdjąć tą pokrywkę. Tylko może przybliżę ustawienie kamery dla was, żebyście to lepiej widzieli. Kamera to mer, mer, mer. Więc zobaczcie. Tu jest taki... Chyba nie. Jest mocno wklejona, tak może muszę. I zobaczcie, teraz już nie ma tych bąbelków, tylko coś czuję, że w środku jest co jakaś kuleczka, albo razem z nią glutek. Mam nadzieję, że nie będę rozczarowany. I teraz spróbuję ją przeciąć.
Zobaczę, co z tego wyjdzie, co tam jest w ogóle w środku i czy w ogóle ta da się ją przeciąć. O, zobaczcie. Może spróbuję tutaj u góry przy tej pokrywce. Może będzie łatwiej. Pokrywce. Może jeszcze raz spróbuję zdjąć tą pokrywkę. Może to będzie tak łatwiej, jak tak zrobię. O. Jak widzieliście, tej siatki nie mogłam rozrywać palcami. Potrzebowałem do tego nożyczek. A tego to ja nie mogę również rozerwać palcami, więc potrzebuję do tego nożyczek. I zobaczcie. I zobaczcie. I zobaczcie. Tu, dun, tum, tum, tum. I, o, i zobaczcie. Teraz przybliżę się i zobaczcie. O, zobaczcie, z tą piłeczką już poszło łatwo. O, i wychodzi mi glutek brokatowy, mamo. I wychodzi mi glutek brokatowy. Nie tęczowy. Nie taki, nie brokat. Jaka tam jest pita? Tam jest pita, jest pita, jest pita. I popatrzcie, wow, jaki wielki ten slime jest. I popatrzcie, faktycznie, przerzucę to na lewą stronę. I zobaczcie, kiedy tak zrobię, to to może być taki brokatowy glutek. I zobaczcie, że to jest taki brokatowy glutek. Tak, glutek, normalny brokatowy glutek. Wiadomo, że... I zobaczcie, nie wierzę, że to jest taka gumowa piłeczka, w środku brokatowy glutek. W środku. I zobaczcie, w środku żółty, kto to... I zobacz, zgniatałem i rozgniatałem poniżej ten glutek, wrzucam do środka i zobaczcie, teraz muszę wydobyć to, co sprawia, że to się, że się świeci. Teraz jeszcze muszę to oczyścić. Teraz muszę jeszcze to oczyścić. Czyścić, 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 czyścić. Oczyścić, czyścić. Z glutka. Z glutka, glutka. Z glutka do, do, z slajd. To jest taki eksperyment ze slime. Tak. To jest taki eksperyment ze slime. To jest eksperymentuj ze slime. O, to tak się dzieje, tak świeci. Takie cekiny tam świecą. Coś ta, to właśnie świeci. To układam na bok, żeby nam świeciło do filmu. Będzie fajnie miga. Nie, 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 nie.
Film. I popatrzcie, z tego glutka da się coś zrobić. Tak. Czy się da zrobić kulkę z glutka? Glutek, glutek. Tak, tak. Slime. Co jest tutaj? Radku, radku, radku. I popatrzcie. I popatrzcie, jak, jak się mnie zasłoniło. Może uda się naprawić tego bąbelka. Zobaczcie. Nie róbcie tego w domu. To ja w domu, w domu, w domu. W domu, w domu, w domu. I to właśnie, to jest taki eksperyment. Nie róbcie tego sami w domu, bo szkoda waszych zabawek i możecie, bo mogą się zdenerwować bardzo wasi rodzice, że po pierwsze niszczycie swoje zabawki, a po drugie, że zrobicie straszny bałagan w pokoju. Możecie ubrudzić cały, duży, cały pokój tą, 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 tym glutkiem, który tu jest w środku, tym całym glutkiem i, i przecina, i pamiętajcie, i pamiętacie już chyba, że i to jest kolejny eksperyment z serii przecinanie piłeczek odstresowujących. To jest to właśnie. To jest taki właśnie eksperyment. I widzicie, to jest właśnie taki eksperyment. Eksperymenta, to jest właśnie taki eksperyment. To jest taki właśnie eksperyment. Lala. To jest wielki eksperyment. To hej ho, hej ho. To jest wielki eksperyment i to jest wielki eksperyment, wielki, wielki eksperyment. I widzicie, jak moja twarz jest przekrzywiona. I widzicie, o, klapa, ale klapa. O, może wyślę sernik z tego glutka dla was. O, to tutaj buduję, buduję sernik. O, sernik. Teraz muszę go zrzucić. I klaps, sernik rozlany. No nie! I trzeba by... Tutaj wylewam galaretkę na sernik. Wlewam wszystko, wszyściusieńko, wszyściusieńko. I zobaczcie, ile tutaj jest tego gluteczka. <laughs> Fajne, fajne ten glutek. Hej, ha, hej, ha, róbcie wszystko to, co ja. Co to jest za glutek? Wow! Zobaczcie, co to za glutek. Taki eksperyment. To eksperyment ze slime. O, zobaczcie, teraz mogę zrobić coś z tego glutka. Może lateks? Zobaczcie, teraz muszę sobie stworzyć na tym dłoni. I teraz zobaczcie. I popatrzcie.
Ej Boże, teraz muszę sobie zrobić dziurkę w mojej skórze zrobionej z lateksu. O, zobaczcie, udało mi się zrobić dziurkę. Teraz muszę ją jak trochę powiększyć, żeby ta rana była strasznie blisko. Ta rana, rana. I stworzę z tego stopa świni. Topa, topa, pub, pub. To no to zobaczcie, jakie można utworzyć z nich kolorek. Kolorek, muszę koloreksie, więc muszę ciebie zmieszać. Zobacz, czy coś się stanie, kiedy tak zrobię. I zobaczcie, mieszaj, mieszaj, czeka, mieszaj, glutek, mieszaj, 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 mieszaj. Taka i popatrzcie. Też stworzę za chwileczkę. To zobaczcie, co za uśmiech. A, za chwilę się dowiecie, co ja tworzę. Co ja tworzę w tym przecinaniu. Zobaczcie, co ja tworzę, co ja tworzę. Difficult, fix, fix. Pierwszy wynik. Difficult. I zobaczcie, co ja zaraz stworzę. O, jaki wielki uśmiech! Czy coś to może zrobić? Och tak, znowu coś zrobię, chcę wam też zaśpiewać, to zrobię to. Znaczenie link, opisie. Link, opisie. Opisie, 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 opisie. Lingwo, tata, lingwo, nin, lingwo, opibu do siebie. Pisie, pisie. No to zobaczcie, to ojej, ta, to jest trudne do stworzenia. Takie wielkie to to nie masz, nie może być. A! I tobie oddałem życie swe. Nigdy nie mówiłem twój głos. Daj mi swoje usta, daj swoje usta. I zobaczcie, jakie to jest klejące, straszne, kleiste, klejące bóg. Jakie to jest klejące, bodaj, jakie to jest klejące, wiecie? Ja już wam to zaśpiewałem, bo chcecie, chcę, czy chcecie się to nauczyć, czy chcecie się dowiedzieć? <laughs> Czy chcecie się dowiedzieć, jak się, jak, gdzie kręcili teledysk tej piosenki, którą śpiewałem, Daj swoje usta? Eee, na Kaszubach, wiadomo, ponieważ jak oglądałem zapowiedź, to była hej, hej, tutaj Gesek, witajcie w nowego testu Daj swoje usta, który kręciliśmy na Kaszubach, a ja zdradzam wam mój, moje sekrety. Mój sekret wam zdradzę, gdyż to jest takie coś, że mogę sobie zrobić fajny ko, fajny, fajny wam tekst. Czy chcecie się tej piosenki nauczyć? Tak! Możecie ją też w swoich filmach zaśpiewać. Czy macie jakiś kanał? Napiszcie mi o tym w komentarzu. I właśnie dzisiaj, dzisiaj powiem wam sensę. No powtarzajcie za mną. Powtarzajcie za mną. Na tym balu najpiękniejszy jest ty, ty i wiadomo, to właśnie. I uwierz w to, co mówię. Żadna panna nie dorówna twoje dziś. Jej! Cudowna gwiazd i jaski gasem, gubię głosie, tak miasto. Rozkręcasz się tu, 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 runku, runku, ku, jak które daj ramiona. Blisko se, tobie oddałem życie swe, nikt nie umija człowieka serc, daj swoje usta, daj swoje usta. I to jest ta właśnie ta piosenka zespołu Gesek, którą wszyscy, którzy na pewno wszyscy znają bardzo dobrze. Ja już mam trzynaście minut tego filmu, więc e, wstrzymam nagrywanie. Więc, ale, ale to jeszcze nie koniec mojego filmu. Mogę już o, o ja siostra tych moich
Wyjmij to z buzi.
moich filmach. Ja powiem wam, kim, nie wiadomo kim, ale nie wiem kim była ta kobieta, która, której Gesek chciał, żeby dała mu swoje usta. Więc jeżeli wy wiecie, to mi koniecznie napiszcie w komentarzach, a ja was oczywiście już zasubskrybujcie kanał i ja was już oczywiście zapraszam do kolejnych filmów na moim kanale. Żegnam się z wami Maciek, cześć!